Witajcie na kanale Auto Serwis Zagruszany. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam dynamiczną wymianę oleju w skrzyni automatycznej, w tym oto tutaj stojącym Subaru Outback. Jest to silnik 2,5 litra, kod silnika FB25, czyli silnik na łańcuchu. Ten silnik mogliście widzieć w poprzednim albo w przyszłym materiale, który się pojawi odnośnie wymiany rozrządu, grzechotania łańcucha rozrządu po odpaleniu. Po kolei pokazywałem, jak to wszystko wygląda, także zachęcam do obserwowania kanału. I wracając do tego samochodu, w tym momencie przebieg tego samochodu według licznika to jest 140 mil, auto jest ze Stanów, czyli jakieś tam 220 parę tysięcy, 224, jakoś tak to przeliczałem. Skrzynia cvt Linetronic, oznaczenie skrzyni biegów TR580. W Subaru akurat tutaj za dużego wyboru nie mamy co do skrzyni biegów. W poprzednich generacjach Subaru mieliśmy czterobiegowe, pięciobiegowe, hydrokinetyczne automaty. Tutaj już mamy przekładnię bezstopniową na łańcuchu CVT. Jeżeli chodzi o tą skrzynię, nie wiemy, czy tutaj olej był wymieniany, czy nie. Co mogę tylko na ten moment powiedzieć, że skrzynia jedzie całkiem dobrze, nie ma tam jakichś zastrzeżeń. W pierwszych rocznikach Subaru te skrzynie dość mocno były ociążałe, można tak powiedzieć, dość słabo reagowały na ten moment obrotowy silnika, ale ogólnie nie ma jakiejś tam tragedii. Moim zdaniem mogli to lepiej zrobić. Później w procesach, generacjach kolejnych, kolejne softy, dużo lepiej te samochody się zbierały, także tamte skrzynie mogę śmiało polecać, jak również te. Naprawdę profilaktyka tych skrzyń będzie powodować to, że one naprawdę dużo, dużo kilometrów przyjadą. No musimy brać pod uwagę, że wszystko się zużywa. Tak samo jak olej w silniku się zużywa, tak samo olej w skrzyni biegów się zużywa, dlatego w tym momencie będziemy to robić. Olej w przednim dyferencjale, jak i tylnym już został przez nas zrobiony. Poza tym w tym samochodzie robiliśmy, tak jak wspomniałem, silnik, czyli tam rozrząd, sprawdzenie luzów zaworowych, świece, uszczelki, oj, masa rzeczy. Praktycznie całe tylne zawieszenie zostało przerzucone. Prawie wszystkie tuleje wymieniliśmy, te, które wymagały wymiany. Dodatkowo wał, zregenerowaliśmy wał, tam krzyżaki były rozbite z przodu, tak samo łączniki, tulejki stabilizatora zostały założone nowe. Hamulce, kompletna odbudowa, przód, tył, regeneracja. Także dużo, dużo rzeczy zostało ogarniętych w tym aucie. Przystępując do wymiany oleju tej skrzyni biegów, będziemy ją wykonywać metodą dynamiczną. Tutaj za mną stoi już maszyna do dynamicznej wymiany oleju. Już od dłuższego czasu oferujemy tę usługę klientom, bardzo fajnie to wszystko wygląda. Nie będę w tym momencie się rozwodził, która metoda jest lepsza, która gorsza. Moim zdaniem dwie są dobre. I metoda statyczna, jeżeli ktoś nie ma maszyny. My kiedyś nie mieliśmy maszyny, ja nie posiadałem maszyny na swoim warsztacie, robiłem to statycznie. Teraz mam maszynę, robię to tak i tak. Także dwie opcje, tak jak mówię, są poprawne. Co do rozwiania wątpliwości, czy metoda dynamiczna uszkodzi skrzynię, nie będę tutaj nad tym się rozwodził. Jest bardzo dużo kanałów, na przykład kanał automatyczny, tam bardzo fajnie chłopaki to wyjaśniają wszystko. Trzeba powiedzieć jasno, metoda dynamiczna nie uszkodzi skrzyni biegów. Jeżeli coś jest już uszkodzone, możemy to w jakiś szybki sposób zobaczyć poprzez na przykład wymianę dynamiczną, że coś już tą skrzynią się dzieje. Aczkolwiek jak coś jest uszkodzone, to wcześniej czy później i tak padnie, więc Naprawa jest potrzebna. W metodzie statycznej to wiadomo, wymieniamy tam od 30 do 50, nawet czasami do 60% oleju w skrzyniach, chyba że mówimy o skrzyniach DSG, gdzie tak naprawdę mamy część mechaniczną i część już w nowych skrzyniach DSG, część z blokiem zaworów, czyli oddzielne komory, także tam w skrzyniach DSG można wykonać metodą dynamiczną wymianę oleju, ale też statyczna bardzo dobrze tutaj robi robotę. Dobra, wracając do tej skrzyni biegów. W tej skrzyni TR580 mamy dwa filtry oleju. Filtr ssący, czyli ten, który jest za misą olejową, i drugi główny, który jest w środku skrzyni biegów. Niestety tego filtra w skrzyni biegów nie wymienimy, bo by to zrobić, trzeba byłoby wyjąć skrzynię, rozebrać ją praktycznie całą na części, wymienić ten filtr, złożyć to wszystko w całość, więc no nie będziemy tego robić w momencie, kiedy ze skrzynią nic za bardzo się nie dzieje. Wracając do dynamicznej wymiany oleju. Dynamiczna wymiana oleju dzięki temu, że mamy nową maszynę, jedna z najnowszych na rynku. Pierwsza faza, jaką przeprowadzimy, to płukanie całej skrzyni, czyli uruchamiamy samochód, uruchamiamy płukanie. Maszyna płucze, przerzuca przez filtr, który jest zamontowany w tym oto urządzeniu, ten cały olej ze skrzyni biegów, czyli te wszystkie osady, jakieś brudy, które gdzieś tam w skrzyni się znajdują, zostaną tutaj w tej maszynie w filtrze w środku. Gdy już to przepłukamy, wtedy zlewamy olej stary, odkręcamy misę, zdejmujemy filtr, zakładamy nowy filtr, zakładamy misę, dolewamy odpowiednią ilość oleju, czyli tą, co spuściliśmy, z lekkim nadatkiem, bo zawsze należy pamiętać, że gdzieś tam w przewodach nam troszkę tego zostanie oleju. Wtedy przeprowadzamy dynamiczną wymianę oleju, uruchamiamy auto i postępujemy zgodnie z każdą procedurą w urządzeniu. Na koniec procedura weryfikacji oleju, zakręcenie korka, jazda testowa, później sprawdzenie ewentualnych wycieków, czy tam nic tam się nie dzieje, z reguły właśnie pod tą miską i cóż, i auto wtedy jest zrobione. Także w tym materiale postaram się krok po kroku Was poprowadzić, pokazać, jak to mniej więcej wygląda, żebyście mieli obraz na to, z jakim tutaj olejem mamy styczność, co spuścimy, co zalewamy, co będzie finalnym też olejem po metodzie wymiany dynamicznej. Także zapraszam serdecznie do oglądania. Mam nadzieję, że oglądaliście pozostałe nasze filmy. Jeżeli nie, to zapraszam serdecznie do subskrypcji, zostawienia łapki w górę, też do odwiedzenia naszych pozostałych profili, czy to na Facebooku, Instagramie, czy TikToku. Z racji pracy, której dużo mamy na warsztacie, troszkę można powiedzieć, że dajemy ciała w kwestii jakiejś tam aktualizacji, czy to postów na Facebooku, Instagramie, czy TikToku, ale po prostu brak czasu, duża ilość klientów. Powiem Wam, ostatnio to już mamy kolejkę praktycznie na ponad 2 miesiące, także jest grubo, naprawdę jest grubo. 80% to jakieś tam same Subaru, tam pozostałe samochody to inne marki, także jest naprawdę fajnie, to się wszystko kręci. No i z racji tego no nie mamy czasu, no, życie prywatne też jest jest bardzo ważne, także trzeba to wszystko jakoś podzielić. Przechodzimy do głównego materiału. Kolejnym etapem wymiany dynamicznej w tym oto samochodzie, w tym Outbacku jest skalibrowanie maszyny. Maszynę już skalibrowałem, została założona nowa, nowa bańka z świeżym olejem, z normą do skrzyń CVT. Olej, jaki stosuję w 99%, czy to automaty, manuale, to olej firmy Ravenol. Jest to bardzo dobra marka, oni się specjalizują w tych olejach, oni robią oleje na pierwsze montaże, także mają też te wszystkie normy, tak jak na przykład w Subaru, więc nie jest to jakiś tam rozlewany podróbka albo gdzieś tam zakupywany od innych firm, podkupywany ten olej, który może być nie wiadomo jakiego pochodzenia. Tutaj w ręku mam dwa przyłącza, zasilanie i powrót ze skrzyni biegów. Zaraz Wam pokażę, gdzie będziemy się podpinać w Subaru. Tutaj mam akurat takie walizki z adapterami do praktycznie 95, bym powiedział, modeli skrzyń dostępnych na rynku. Od Aisina, ZF, Jatco, różne, tak samo jak sami tutaj widzicie, jest tego multum. Akurat do Subaru będziemy się podpinać przez przyłącza do chłodniczki oleju skrzyni biegów automatycznej. Także tam zastosuję takie dwa adaptery tutaj do tych szybkozłączek i dwa przewody o takie o tutaj. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi, gdzie się będziemy z tym podłączać. Także to nam nie jest potrzebne, to taka trochę reklama <laughs> między wierszami. Także jak coś, to śmiało, śmiało podłączamy się też do innych skrzyń, nie ma z tym problemu, nic nie musimy tam jakoś sztukować, kombinować. Poza tym też tu sobie współpracujemy z zakładami, które wymieniają, naprawiają automaty, więc zawsze, zawsze możemy gdzieś coś do tych nietypowych bardzo skrzyń biegów pożyczyć. Bez problemu sobie z tym dajemy radę. Teraz w tym momencie przejdziemy do etapu podłączenia maszyny do skrzyni CVT. Tak z bliska Wam mniej więcej postaram się pokazać, gdzie będziemy się podłączać. Będę już za kamerą, także mojej twarzy już nie zobaczycie. <laughs> Pokażę Wam pokrótce, gdzie się podłączamy. Samego etapu tam nie będę pokazywał, bo tam nie ma czego pokazywać za bardzo. To bardziej ten filmik ma za zadanie pokazanie, jaki olej będziemy spuszczać, co będziemy napełniać i jakby całą procedurę. No bo wiadomo, nikt sobie nie kupi maszyny za kilkadziesiąt tysięcy złotych, żeby robić w jednym samochodzie dynamiczną wymianę oleju. Zabieramy się za część mechaniczną. Gdy już mamy podniesione auto i mamy tutaj dostęp do skrzyni biegów, obserwujemy, gdzie tutaj mamy jakieś różne przyłącza w samej skrzyni, czasami jest chłodniczka przy skrzyni, zależy od modelu auta. Tutaj na przykład w Subaru mamy tutaj, jak sami widzicie, dwa takie przewody, które idą bezpośrednio do tutaj chłodnicy oleju, która jest zamontowana w chłodnicy płynu. Także moglibyśmy na upartego się wpiąć albo tutaj, albo tutaj. No i szczerze powiedziawszy, wepniemy się tutaj, ponieważ przy podłączaniu troszkę mniej oleju nam ucieknie niż tam z samej chłodnicy z przodu, więc tutaj się podłączymy. Rozpinamy jeden przewód, jeden obieg i tutaj wpinamy się w szereg jednego z przewodów. Maszynę mamy już podłączoną do układu olejowego automatu. Tak mniej więcej to wszystko wygląda, czyli tutaj, tak jak wspomniałem, wpinamy się w te dwa przewody.
Szybko złączki. Zaraz już będziemy uruchamiać procedurę weryfikacji poprawnego przepływu. Dokonamy w pierwszej kolejności funkcji płukania. W momencie, gdy już mamy maszynę podpiętą, przechodzimy do opcji płukanie, filtrowanie. W sumie o tym zapomniałem wspomnieć. Tutaj jeszcze jedną rzecz musimy wykonać. Pierwsza sprawa, dodawanie detergentu. Możemy skrzynię wypłukać detergentem, ale gdy nie znamy jej stanu wewnętrznego, ja jestem za pominięciem tego wyboru. Gdy mamy pewność, skrzynia nowa, wymiana oleju co 60 tysięcy, ok, możemy zaryzykować płukanie detergentem. Dlatego ja zawsze przechodzę do opcji drugiej, czyli płukanie, filtrowanie. Możemy przefiltrować ten olej, tak jak wcześniej wspomniałem, ale my zrobimy dwa podpunkty w jednym, czyli zrobimy płukanie z filtrowaniem w jednym cyklu. Czyli tak, w tym momencie mamy tutaj taką miarkę, ja zawsze używam takiej miarki z podziałką na litry. W tym momencie podniesiemy samochód, spuścimy około 3 do 4 litrów oleju, może gdzieś tak około 3. Dodamy 3 litry oleju świeżego do skrzyni i zrobimy opcję właśnie płukanie z filtrowaniem. Czyli można powiedzieć, że nowym olejem przepłukamy skrzynię biegów, przefiltrujemy te wszystkie nieczystości. Można byłoby użyć opcji tylko filtrowanie, no ale wtedy nie pozbędziemy się tych wszystkich zanieczyszczeń, które gdzieś tam w skrzyni są, tych różnych osadów. Dlatego wybieramy tą opcję płukanie z filtrowaniem. Też od razu wtedy będziemy mieli podgląd na to, jaki olej w skrzyni biegów mamy, z czym mamy do czynienia, jak to wszystko wygląda. Dobra, ja podnoszę auto i spuszczam tutaj 3 litry oleju. W tym momencie, tak jak wspomniałem, będę spuszczał olej ze skrzyni biegów. Tak jak wspomniałem, około 3 litrów puścimy tego oleju. Dlaczego używam menzurki? Żeby mieć po prostu taki dokładniejszy podgląd na to, ile oleju się spuszcza, ile oleju trzeba nowego zalać. W tym momencie tutaj nie wymieniam żadnej podkładki, bo i tak za chwilę będę to ponownie odkręcał właśnie po filtrowaniu, po płukaniu tej skrzyni. Będę tutaj rzucał misę olejową. Zobaczcie, jak ten olej wygląda. Jeszcze teraz troszkę tam się pieni, bo wiadomo, został zlewany, ale tutaj dokładnie widać, jakiego koloru jest ten olej. Ma już swój przebieg, także bardzo dobra decyzja, że tutaj go wymieniamy. Na pewno wydłuży to interwał bezawaryjności tej skrzyni. W tym momencie, jak już tutaj to mamy, wybieramy funkcję dodawanie oleju i dolewamy 3 litry. Tutaj mamy nową bańkę zamontowaną, tutaj waga nam wytarowała, czyli mamy 10 litrów, prawie 200 ml. Tutaj wybieramy funkcję, fajnie nam tutaj dolała. Trzymam, trzymam. Ok, i w tym momencie mamy dolany olej. Tu troszkę więcej, ale te 200 ml rozkładamy na przewody, więc tutaj wszystko jest w porządku. I przystępujemy do płukanie, filtrowanie. 10 minut.
Tutaj widzimy, jak olej będzie w tym momencie przepływał przez oto tutaj ten filtr. On jest bardzo, bardzo ma gęste włókna, bardzo dobrze filtruje. Tutaj te wszystkie nieczystości ze skrzyni biegów przez niego właśnie się będą przetłaczać. Tutaj właśnie widzimy stary olej, porównanie nowy olej. Tutaj dość duże jest światło LED. Może takie troszkę przesłonię, żebyście mieli porównanie. Po lewej stronie nowy olej, po prawej stronie stary olej. I w tym momencie on tutaj sobie przez tą menzurkę przelatuje, przez filtr i wraca do skrzyni biegów. Jak się ten etap skończy, czyli już tutaj nam zostało niecałe 9 minut, będziemy mogli przejść do kolejnego etapu, czyli tak jak wcześniej wspomniałem, ściągnięcie misy, spuszczenie oleju. Oczywiście olej tak samo odmierzamy do takiej oto menzurki dużej. Spuszczamy olej, zmieniamy filtr, przykręcamy misę, dodajemy oleju odpowiednią ilość i wtedy wykonujemy już finalną opcję, czyli metoda dynamiczna wymiany oleju w skrzyni biegów. Ale to zaraz przejdziemy do tych kolejnych etapów. Misę w Subaru już mamy założoną, czyli teraz przechodzimy do dolania oleju. Tak jak wcześniej wspomniałem, dolewamy w tym momencie 5 litrów oleju. Ok, 5 litrów mamy dolane i w tym momencie przechodzimy do dynamicznej wymiany oleju. Podaj ilość oleju do wymiany dynamicznej. I tutaj w przypadku tego, że już 5 litrów zalaliśmy świeżego, 3 litrami przepłukaliśmy ten układ. Do układu wchodzi około 12-13 litrów. Dynamiczną tą wymianę zrobimy 8 litrami. Maszyna w tym momencie wykonuje dynamiczną wymianę. Kierowca Jarek akurat będzie w tym momencie przerzucał biegi. Na ten moment, gdy jest już proces wymiany dynamicznej uruchomiony, przelaliśmy już 4 litry starego oleju, nowego zostało tylko 3 z hakiem, no tutaj ponad czwórkę. Dodatkowo w tym momencie Jarek, siedząc w środku w aucie, przerzuca dźwignią zmianę biegów w poszczególne biegi po 15 sekund każdy bieg, żeby każde sprzęgło mogło się, no akurat tutaj sprzęgło, no tutaj mamy przekładnię CVT, ale żeby każdy zawór się otworzył, wszędzie ten olej dopłynął świeży. Proces dynamicznej wymiany oleju w tym oto samochodzie został zakończony. Jak sami widzieliście, operacja stosunkowo jest dość mocno skomplikowana. Trzeba uważać na pewne elementy, żeby się nie pomylić. Auto zaraz pojedzie na jazdę testową, także jeszcze tam tylko posprawdzam parametry, czy wszystko jest w porządku, więc będzie już gotowe do wydania dla klienta. Także serdecznie zapraszam przyszłych, jak i obecnych klientów, którzy mają skrzynię automatyczną, na taką wymianę oleju. Na pewno to zwiększy interwał bezawaryjności skrzyń obecnych na rynku, jak i też nawet starszych. Jak sami widzieliście, mamy dużo adapterów, więc możemy robić od Fiata po Volkswagena i inne nawet amerykańskie auta. Dzięki bardzo za uwagę i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.